Witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj będziemy mówić o tym, jakim to idiotą totalnym jest Leszek Miller. Stary komunista, to nie zapominajcie, że to jest stary komunista. Dzisiaj y, niektórzy mogą powiedzieć, że to jest bohater nawet poniekąd. On potrafi się tu wypowiedzieć, jak to źle na świecie, jaka ta nowa lewica, prawda, fatalna, co oni wygadują. On krytykuje i Tuska, prawda, i koalicję trzynastego grudnia, i pisowców. On wszystko teraz nagle krytykuje, słuchajcie. Taki mądry jest, no, wychowany w czasach P Z P R, należał do partii. Sympatyk reżimu sowieckiego nierozliczony, tak jak cała reszta tych, którzy stoją obecnie przy Tusku, prawda, komunistów, bo przecież pisowcy, drodzy państwo, ogłosili ustawę o dekomunizacji, prawda? Przyszedł Tusk i ustawę zniósł natychmiastowo, ażeby te wysokie apanarze dla komunistów w Polsce były w dalszym ciągu wypłacane, bo system nie został rozliczony. Ale ten stary komunista, słuchajcie, który przykładał łapę do niszczenia Polski po roku osiemdziesiątym dziewiątym, on się teraz pojawia, on się pojawi tu, on do jakiegoś studia przyjdzie, on się z Mentzenem spotkał, jakie to mądre rzeczy potrafi powiedzieć, jak to się potrafi wypowiedzieć na temat czerwono-czarnych ideologii szkodliwych, o której i tak my wszyscy wiemy, ale on teraz uchodzi za takiego bohatera, słuchajcie, bohatera sceny politycznej. Już mu teraz nic nie grozi, stary dziadek ma emeryturkę bardzo wysoką, przyjemną, zresztą był także posłem do Europarlamentu, nie zapominajcie, do tego szkodliwego tworu byliśmy wprowadzani jeszcze za czasów, gdy właśnie Miller był jednym z tych polityków, tak, drodzy państwo, z tych polityków, y, którzy nam zafundowali to całe dziadostwo, bo to jest konsekwencja działań, które na przestrzeni ostatnich lat się rozgrywały, aż doszło do momentu, w którym podejrzewam jakiś procencik znowu Polaków widzi, w co oni nas wprowadzili. Ale drodzy państwo, Miller powiedział na łamach Rzeczypospolitej, że w praktyce do zajmowania wysokich stanowisk politycznych nie zawsze potrzebne są kompetencje. On miał zawsze kompetencje, no jak jeździł na szkolenia do Moskwy i <laughs> albo wykonywał polecenia, które Moskwa tutaj oczywiście przysyłała, to były to kompetencje najwyższe. Zdaniem Millera decydują o tym przede wszystkim układy polityczne i siła partyjna. No tak zawsze było. Tak zawsze było, a układ po roku osiemdziesiątym dziewiątym, my wam nic, wy nam nic, sugeruje o tym jednoznacznie, zresztą kiedyś było P Z P R, no kto należał do partii, przecież P Z P R, no to była siła partyjna i swoich należało wspierać, więc o czym on tutaj mówi, o jakich kompetencjach? Ale facet leje wodę, słuchajcie, dalej. Sądząc po układach rządów w ostatnich latach, to każdy ma kompetencje. Nie są one w tej chwili przepustką do sprawowania wysokich urzędów. Tymi przepustkami są układy polityczne. Miller odniósł się także do rosnącego konfliktu między Nawrockim a Tuskiem. No ja myślę, że tak. No Tusk ma bardzo wysokie kompetencje, w szczególności wtedy, kiedy współpracował także z Millerem, z Pawlakiem w dawnych czasach. Kwaśniewski to jest naprawdę także człowiek o kompetencjach szczególnych tutaj, prawda? Chociaż Miller powiedział, że Kwaśniewski to miał w ogóle słabą głowę, a Józek Oleksy miał głowę naprawdę silną, jak się tam spotykali partyjniacy w tych partyjkach, bo te partyjki to były zakładane na chwilę. O tym kiedyś Lepper mówił, pamiętacie, jak Lepper z tego szydził? Wy dzisiaj jesteście w tej partii, jutro w innej partii, żeby już was nie było widać w tej partii, jak żeście tu już ukradli, jako ci, to jesteście w nowej partii, żeby znowu kraść. No obalenie rządu Jana Olszewskiego to Miller na pewno wie o tych sprawach bardzo dużo. Były premier, sympatyczny komunista, który powinien w więzieniu siedzieć razem z tymi komunistami tam wszystkimi, krytycznie ocenił też propozycję prezydenta, aby uczestniczyć w uzgadnianiu ustaw już na etapie ich projektowania. To kuriozalny pomysł, bo prezydent nie jest trzecią izbą naszego parlamentu, a wydaje się, że chce nią być. Miller zwrócił uwagę, że potrzebujemy, drodzy Państwo, zmian w konstytucji. I to jest akurat prawda, to jest jedyna prawdziwa rzecz, o której on tutaj mówi, która wzmacniałaby pozycję rządu kosztem prezydenta. Widzicie? Rządu, on tęskni za Polską Ludową, za P Z P R. Potrzebujemy zmian w konstytucji. Tak, wzrost pozycji rządu kosztem prezydenta. Wyobraźcie sobie coś takiego. Gdyby dzisiaj władzę w Polsce miał Tusk, słuchajcie, to ruina jest pewna. No oczywiście, że agentura Stanów Zjednoczonych zdecydowała, że władzę w Polsce ma Nawrocki, więc oni teraz będą o tym decydować, a nie Tusk. O tym na kanale już mówiliśmy, więc ja do tego wracać, drodzy Państwo, nie będę. Jestem za tym, żeby wprowadzić zmiany w konstytucji, dlatego że ta dwugłowa egzekutywa, z jednej strony prezydent, z drugiej strony premier, przysparza rozmaitych kłopotów. Wyobraźcie sobie, kierunek poszukiwań powinien być odwrotny niż sugeruje prezydent. Rząd powinien być wzmocniony, a pozycja prezydenta osłabiona do absolutnego minimum. Czyli po co nam prezydent? Nie potrzebujemy prezydenta, słuchajcie. Miller podkreślił także, że obecny system polityczny w Polsce sprzyja konfliktom i rywalizacji personalnej zamiast stabilnemu sprawowaniu władzy. Władza Tusk, prawda, i stabilizacja. No to jest jedna wielka pomyłka, słuchajcie. I teraz zwróćcie uwagę, dlaczego to jest taki idiota. No ale teraz, drodzy Państwo, my obcujemy z konstytucją napisaną przez komunistów dla komunistów z roku dziewięćdziesiątego siódmego. Cały materiał o historii Konstytucji trzeciego maja znajdziecie Państwo na karcie u góry ekranu, ale my żyjemy, drodzy Państwo, w tej konstytucji z roku dziewięćdziesiątego siódmego. Czyli mamy tutaj cały czas do czynienia z sytuacją, w której następuje impas. Prawda? Rząd potrzebuje prezydenta, prezydent potrzebuje rządu. Jeśli rząd ogłasza ustawę, prezydent wetuje, jeśli się nie zgadza, ustawa nie wchodzi w życie. Jeśli prezydent zgłasza ustawę, rząd wetuje, nie ma porozumienia. I ostatecznie ta sytuacja stworzona przez komunistów starych Ta y, konstytucja z roku dziewięćdziesiątego siódmego za czasów Aleksandra Kwaśniewskiego miała doprowadzić do jednej określonej sytuacji. Nikt nie może władzy przejąć. Jeśli nawet ktoś władzę przejmie w Polsce, czyli będzie miał na urzędzie prezydenta i większość w parlamencie, tak jak to było za czasów pisowców, to i tak ostatecznie niczego zrobić nie może, nie może rozliczyć sceny politycznej, bo oni już po roku osiemdziesiątym dziewiątym byli w jednym układzie. Więc pisowcy, mając osiem lat władzę w Polsce, nie byli w stanie rozliczyć ani komunistów, odebrali im jedynie tam uposażenia, no ale Tusk przyszedł i przywrócił te uposażenia, prawda? Ustawę o dekomunizacji to wszyscy znamy. Ale po tym układzie ta konstytucja była najlepszym rozwiązaniem, żeby nikt nie wykręcił numeru komunistom, drodzy państwo. Gdyby władza była albo po jednej stronie, albo po drugiej, ale najbardziej się obawiano tego, że to prezydent będzie miał władzę największą, czyli prezydent, tak jak król na przykład, tak, to jest król, który rządzi przez te, yy, prawda, pięć lat kadencji prezydenckiej, podejmuje inicjatywę ustawodawczą, rządzi krajem, rozlicza system, wsadza do więzienia bandytów, wyłapuje przestępców, usuwa wszystko, co szkodzi państwu, prawda, a w szczególności zaprzaństwo, bo przecież oni służą cały czas zewnętrznemu lobby zamiast państwu polskiemu. Oni się tego najbardziej obawiali, żeby to prezydent nie miał takiej władzy. Więc rozbicie tego, tej konstytucji, na ten trójpodział władzy, prawda, parlament, prezydent, no i tam jest jeszcze oczywiście kwestia sądownicza, o której teraz nie będziemy mówić, bo nie jest nam potrzebna, bo sądy zawsze służą oczywiście temu, kto władzę ma i wszyscy o tym wiemy. Były sądy, które służyły pisowcom, są teraz sądy, które służą Tuskowi. Wiemy, jak wygląda sprawa tych wszystkich prokuratur, sądów. Ale jak mówię, drodzy Państwo, taka sytuacja, w której to prezydent miałby władzę zwierzchnią, szlachetny, wyobraźcie sobie, silny prezydent. Weźcie sobie kogo chcecie tutaj podstawcie na ten urząd. Przychodzi taki prezydent, wygrywa wybory. To byłaby dla nich sytuacja niebezpieczna, gdyby konstytucja uległa zmianie i prezydent miałby taką moc ustawodawczą zarządzania, kierowania państwem. No a oczywiście po tych pięciu latach kadencji stawałby przed Trybunałem Stanu, byłby osądzony, co on ostatecznie zrobił. Kiedyś jak król, drodzy Państwo, źle rządził, no to lud się zbierał, była ścinana główka, prawda, albo gilotyna. Tak się kończyły rządy kogoś, kto działał na szkodę własnego państwa i własnego ludu, a oni się zabezpieczyli właśnie w ten sposób, że rozbili możliwość sprawowania władzy. A nawet jeśli ktoś władzę pełną w Polsce zdobył, to i tak w tym układzie siedział, więc nikt na nikogo kwitów nie wyciągał. Natomiast najgorszą rzeczą dla nas jest, drodzy Państwo, stworzenie P Z P R, czyli oddanie władzy zwierzchniej parlamentowi, czyli większości w parlamencie, bo oni wtedy będą mogli zrobić już dokładnie wszystko w tym układzie, bo siła polityczna w tym kraju będzie się przelewać raz na jedną, raz na drugą stronę. To są dwie partie, które mają władzę ostatecznie.
I będą ją sobie wyrywać z rąk cały czas. Ludzie są tak przyzwyczajeni do PiSu, do koalicji trzynastego grudnia, do P O, że oni nie widzą innej alternatywy. Nawet jak przyjdzie na przykład teraz Konfederacja do władzy, to by się okazało, drodzy Państwo, że a to się stanie ewentualnie może za dwadzieścia lat, to się okaże, że oni i tak już są w tym układzie. Ale prezydent, silny prezydent, szlachetny, niczym król, słuchajcie, dzierży w dłoni berło władzy. On podejmuje decyzje. On podejmuje inicjatywy gospodarcze, przegania wszystko z tego kraju, co jest szkodliwe, co temu krajowi szkodzi. Tak, drodzy Państwo, łącznie z tym, że otacza się tylko sztabem specjalistów, a nie parlamentem, bo mu parlament nie jest do niczego potrzebny, żeby on się pytał kogoś, czy oni tam zagłosują za czymś, czy nie. Naród wybiera człowieka, który będzie kierował państwem jak firmą. Te wszystkie, prawda, ministerstwa, gdzie siedzą ludzie na stołeczkach, nie mając żadnych inicjatyw, oprócz tego, że czekają, co zewnętrzne lobby, agentury im tutaj podeślą, żeby to w życie wprowadzić, jak im się uda oczywiście. Teraz grzecznie będziemy wykonywać wszystko, co nam, prawda, administracja Stanów Zjednoczonych tutaj poleci. Wcześniej to była niemiecka Bruksela na tamtym etapie mądrości. Ale ja mówię, Miller, słuchajcie, tak się wygłupił teraz, sugerując, że rola prezydenta powinna być umniejszona i że o Polsce powinna decydować partia P Z P R, której przedstawicielem miałby być teraz Donald Tusk, jest absurdalne, drodzy Państwo. W Konstytucji powinien być także zapis, drodzy Państwo, że każdy urzędnik państwowy działający na szkodę państwa polskiego byłby natychmiastowo traktowany jak zbrodniarz. Tak, tak to powinno wyglądać. Łącznie z karą, wiadomo jaką. Więcej mówić, drodzy Państwo, nie trzeba. Niska, naprawdę niewielka administracja, jeden prezydent, przedstawiciel państwa, który robi wszystko, żeby to państwo prowadzić na wyżyny aktywności, eliminując wszystko, co jest dla tego państwa szkodliwe, wysokie kary dla urzędników państwowych. Żadnego parlamentu tak naprawdę nie potrzebujemy, bo nam nie jest potrzebna ta swołocz, inaczej się nie uwolnimy, drodzy Państwo, od tego bydła, od tego bandytyzmu. Oni i tak ostatecznie zniszczą ten kraj, nie będzie żadnej zmiany konstytucji. Ale ta zmiana konstytucji, żeby umniejszyć jeszcze rolę prezydenta, prawda, kosztem zwiększenia przywilejów dla parlamentu, jest najgorszą opcją, jaka mogłaby się nam przytrafić. Ale to nam zgotowali, drodzy Państwo, komuniści za czasów właśnie Kwaśniewskiego, bo to jest konstytucja z roku dziewięćdziesiątego siódmego i oni nie zapiszą tam nic, co miałoby im zaszkodzić. Oni chcą w dalszym ciągu robić interes na terenie naszego państwa kosztem nas, bo to my musimy płacić za to bydło. I ja, drodzy Państwo, gdy oczywiście też ogłosiłem swoją kandydaturę na prezydenta, to ja powiedziałem, że gdyby szlachetny prezydent władzę zdobył w Polsce, tak, gdyby tak się stało, oczywiście to jest niemożliwe, no bo tu jest tyle układów, tyle grup agenturalnych, prawda, które zawsze wprowadzą swojego człowieka na urząd, ale gdyby taki prezydent władzę zdobył, to powinien siłą z użyciem wojska przejąć władzę w Polsce, rozwiązując parlament, wprowadzając stan wojenny.
Tymczasowy, tak, do momentu, prawda, rozliczenia tych starych, starych grup politycznych i następnie wprowadzić nową konstytucję i prowadzić już państwo tak, jak się, drodzy państwo, należy. A jak się należy? No to, co jest dla narodu korzystne, to chyba wiecie, co jest korzystne. A jak nie wiecie, no to żadne tłumaczenia i tak, drodzy państwo, niczego tutaj nie zmienią. No jeśli ludzie uważają, że Unia Europejska jest korzystna dla interesu państwa polskiego, no to o czym my tutaj mówić będziemy? Ale zobaczcie, drodzy państwo, w tym wieku, po siedemdziesiątce, stary dziadek, prawda, którego można nazywać nawet zdrajcą Polski, potrafi powiedzieć coś tak obrzydliwego. Gdzie by ta mądrość miała z wiekiem, drodzy państwo, przychodzić? Pozdrawiam państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.